Cześć kochani widzowie, witajcie u Turba Dudzia na kanale. Od babci w tamtym roku, jak było już prawie że pora już późna, tak sierpień, wrzesień, spulchniacza wziął, znalazłem, babcia pozwoliła mi wziąć. A tutaj macie mój opieracz, który kupiłem. Hmm. Kij, kijek trochę chuj łamał się, ale skleiłem go i powinno to wytrzymać. A tak się, tak wygląda spulchniacz. O. Tak wygląda opieracz. Firma chyba było Hard. Tak mi się zdaje, że to firmy Hard. No i czekamy do dzieła z ogrodem. Oby ładna była marcheweczka w tym roku.